Trzy kroki do doskonałości. Kompaktowa paletyzacja 3 w jednym. Firma Arctos Creme jest jednym z największych producentów fondantów w Europie. Dostarcza najwyższej jakości masę cukrową o szerokim zastosowaniu dla branży piekarniczej, cukierniczej oraz producentów słodyczy. Firma ciągle się rozwija, szukając zaawansowanych rozwiązań w zakresie produkcji, składowania i transportu. Przepływ materiałów w firmie produkcyjnej, sposób integracji i współdziałanie wszystkich systemów to kluczowe elementy funkcjonowania zakładu. Planowanie transportu, przepływu towarów oraz zapasów magazynowych wymaga odpowiedniego podejścia i rozwiązań, które wkomponują się w realia zakładu. Czasem trzy kroki wystarczą, aby właściwe rzeczy znalazły się we właściwym miejscu, we właściwej ilości i czasie. W tym przypadku system został zaprojektowany tak, aby za pomocą jednego gniazda paletyzującego z robotem Kawasaki RD080N i specjalnie zaprojektowanym chwytakiem pakować produkt końcowy do trzech różnych opakowań: kartonu klapowego, wiadra lub skrzynki. Projekt wymagał zmiany layoutu na końcu linii pakującej w taki sposób, aby zmieścić układ paletyzacji wraz z owijaniem gotowych palet. Waga kontrolna i detektor metalu są elementami układu pakującego. Produkty w zależności od planu produkcyjnego po spakowaniu i kontroli jakości podjeżdżają pod stanowisko paletyzacji. Paletyzacja wiader jest specjalnie zaprojektowana tak, aby były one odpowiednio spozycjonowane przed pobraniem przez robota, aby logotyp i rączka wiaderka były ułożone na palecie w odpowiedniej orientacji. W przypadku kartonu i skrzynek schemat paletyzacji ma także znaczenie. Pozycjonowanie i ułożenie na palecie odbywa się poprzez odpowiedni najazd robota nad kompletowaną paletę. Stanowisko jest wyposażone w magazynek przekładek. Przekładki są umieszczane na palecie euro w zasięgu robota w taki sposób, aby praca nie była przerywana z powodu ich braku. Robot Kawasaki RD080N został wybrany do paletyzacji opakowań, ponieważ to jednostka specjalnie zaprojektowana zwłaszcza do ciasnych przestrzeni hal produkcyjnych, a udźwig umożliwia przenoszenie przedmiotów o wadze do 80 kg. Jest to idealny robot do końcówek linii produkcyjnych, takich jak paletyzacja czy pakowanie. Chwytak to specjalnie zaprojektowana, unikalna konstrukcja. Pobieranie przekładek oraz zaklejonych kartonów tekturowych odbywa się za pomocą systemu pneumatycznego. Chwytanie skrzynek oraz wiader możliwe jest dzięki zastosowaniu mechanicznego układu. Ma to szczególne znaczenie w przypadku paletyzacji wiader, ponieważ ten sposób pobierania zabezpiecza wieko przed otwarciem i umożliwia bezpieczne odłożenie wiadra na stos. Chwytak pobiera trzy różne rodzaje produktów oraz przekładki, zapewniając przy tym założoną wydajność oraz bezpieczeństwo dla paletyzowanych produktów. Podawane puste palety z automatycznego magazynku transportowane są przenośnikami rolkowymi do stacji paletyzacji. Produkty ułożone na palecie euro zgodnie z wybranym schematem przejeżdżają do stacji owijania automatycznego. Stacja owijania realizuje także funkcję owijania palet spakowanych manualnie, które spełniają kryteria kontroli jakości. Ciekawym rozwiązaniem jest owijanie palet folią perforowaną. Dzięki niemu opakowanie produktu, który ma podwyższoną temperaturę, może swobodnie odprowadzać ciepło, zapobiegając jednocześnie skraplaniu się pary.
System został podzielony na dwie strefy bezpieczeństwa, aby ograniczyć czasy przestojów całego stanowiska związane z obsługą operatorską. Stanowisko zrobotyzowane wraz z podawaniem palety. Stanowisko owijania i wyjście palety do odbioru przez operatora wózka widłowego. W praktyce oznacza to, że zatrzymanie owijarki nie zakłóca pracy robota i odwrotnie. Zatrzymanie robota nie wpływa na pracę stacji owijania. ASTOR jest dostawcą i generalnym wykonawcą systemów intralogistycznych. Automatyzacja procesów wewnątrzzakładowych i dobór odpowiednich rozwiązań pomagają spełniać oczekiwania firm produkcyjnych. Paletyzacja w tym przypadku z zastosowaniem chwytaka dostosowanego do paletyzacji trzech różnych produktów końcowych – kartonu klapowego, wiadra lub skrzyni – spełnia oczekiwane wymagania. Systemy intralogistyczne są projektowane według indywidualnych wymagań i potrzeb przedsiębiorstwa. Dzięki modułowej konstrukcji dostarczane rozwiązania intralogistyczne mogą być łatwo rozbudowywane wraz z rozwojem firmy.